Maybe it's at the end of the piece where I disappear. And people, like most of the people, they did not know how I disappeared. How did I disappear? Because some of them, they see me how I disappear, but some they did not. Theater and is a place and a platform where people can meet and watch something that makes them think. So for me, theater is a place where we can provoke ourselves. So briefly, it's a space where we can think, where we can put doubts, we are uncertain, and we have time to think. Yes, actually my plan, and I hope I will do this, is that I need 1 year to not to produce anything. So emotions sometimes is very dangerous, or most of the time is very dangerous, because it will not give the audience this opportunity to think, to make and to create their own opinion. And for me this is very important. So I use emotions, but I always try to tell the audience, the spectator, that now it's done, let's think about it.
Bardzo mi się podobało, bardzo dużo pytań zostało zadanych, bardzo dużo odpowiedzi nie zostało udzielonych. Tyle.
Dzięki.
Tyle, tyle. Więcej ci mogę rano powiedzieć.
Generalnie nie za bardzo mi się podobało i...
Co najmniej, a co najbardziej?
Z tego przedstawienia czy w ogóle z festiwalu?
Z tego.
Chyba muzyka mi się najbardziej podobała. <laughs> Że gdzieś tam ciągnęła. No i ładne obrazy były niektóre, ale generalnie akcja trochę się zbyt ciągnęła jak dla mnie i wydawało mi się, że będzie to coś ciekawszego.
A z całego festiwalu?
A z całego festiwalu chyba do tej pory najbardziej mi się Idiota podobał wczorajszy. Pomimo długiego czasu, który zajmował spektakl, w ogóle nie czuć było tego, zupełnie inny przebieg.
A nie wiem, że ktoś bierze taki temat i w takim swoim tempie to po prostu opowiada.
Po obejrzeniu spektaklu.
Nie można mieć tak od razu pierwszych wrażeń, bo jest chyba za trudne przedstawienie. Na wrażenia przyjdzie czas jutro. Dziękuję.
Jesteśmy zdruzgotani. Bardzo nam się podobało.
A co najbardziej?
Myślę, że ogólny przekaz tej sztuki może się podobać najbardziej. Nawet musi się podobać najbardziej. I powaliła mnie też gra aktorska. Wyjątkowa.
A powiedz mi, widziałaś wcześniej jakieś filmy Pasoliniego? Byłaś przygotowana w jakiś sposób do tego spektaklu?
Nie, trafiłam tu przypadkiem. I ten przypadek zapamiętam do końca życia. To był najlepszy przypadek w moim życiu chyba.
To drugi raz oglądam, bo oglądałem to jeszcze w Warszawie. To jest bardzo wybitne przedstawienie. Wydaje mi się, że mało kto w polskim i europejskim teatrze w ten sposób pyta o istnienie Boga, o jakiś porządek z góry narzucony nad światem panujący. No i to jest mądry i poważny teatr. To mi się podoba w tym najbardziej.
Jest taka rzecz? Jedna rzecz? Prawda.
Prawda.
Faktycznie mam wrażenie, że jesteśmy teraz w jakimś niezwykle dobrym momencie dla polskiego teatru. Te przedstawienia są zapraszane na festiwale na całym świecie, zaprasza się reżyserów, żeby pracowali za granicą. Właściwie ciągle prosi się krytyków, żeby mieli jakieś wykłady, prezentacje, warsztaty o polskim teatrze. To jest niezwykłe właściwie, czy ja, czy moi koledzy teraz bardzo dużo jeździmy po świecie, bo zaprasza się nas, żebyśmy powiedzieli, na czym polega fenomen polskiego teatru.